Związki przez internet w większości przypadków nie dochodzą do skutku. Budowanie takiej znajomości czasami trwa kilka tygodni, ludzie są w sobie zakochani i już jakieś mają poważne plany, a czasami trwają kilka lat i ludzie się jeszcze ani razu nie spotkali. W czasie takich relacji powstaje mylne wyobrażenie o człowieku. To jest, nie widzimy realnego człowieka, a zakochujemy się w kimś, w tym, co stworzyliśmy w głowie, w umyśle. I kobiety na podstawie wiadomości tworzą wyobrażenie i pojawiają się uczucia, bo one słuchają, czytają i to działa na ich wyobraźnię. Jeśli facet tam się postara, kilka komplementów, to już te kobiety robią poważne plany. A on może nawet takich nie ma, on może być tylko życzliwy, chce sprawić przyjemność komplementami, wyrozumiałością, ładnie sobie tam pisze te wiadomości, a one bardzo mocno działają na kobiety i poprzez taki regularną taką wymianę myśli pojawia się taki książę na białym koniu w wyobrażeniu, wyobrażeniu tej kobiety. A mężczyzna reaguje na te fotografie, wiadomości też, ale jest wzrokowcem i jak tam się ładnie kobieta pokaże, odfiltruje co trzeba w tych fotografiach, potrafi ładnie zapozować, bo to nie każda kobieta potrafi. Niektóre umieją tak, takie są fotogeniczne, tak, takie pozycje ładne zrobić, usteczka robią i tam inne rzeczy. Działają na, na zmysły często te fotografie. No i to jest sztuka i, i wiecie, no fajnie, to, to jest dobra umiejętność, że ktoś potrafi się zaprezentować. Ale pojawia się też y, szczególne wyobrażenie o tej kobiecie, a później przy realnym spotkaniu jest trochę rozczarowania, że to nie to, co na opakowaniu, to trochę inaczej w realności wygląda. Kiedy ci ludzie wcześniej czy później się spotykają, żeby być ze sobą, to najczęściej jest rozczarowanie, ponieważ oni się zakochali we własnym wyobrażeniu o tym człowieku i do tego wyobrażenia zaczęli czuć duże emocje. A jeśli mimo to oni wstąpią w związek, no może to nie spełniać ich oczekiwań. To ich zawyżone oczekiwania, później to się nie spełnia, jest rozczarowanie. Dlatego <laughs> trzeba żyć tak, żeby się w kimś nie zaczarować, bo będzie rozczarowanie.